Witam Państwa bardzo serdecznie w kolejnym odcinku programu Cafe Tarnów. Dziś Państwa i moim gościem jest wicestarosta powiatu tarnowskiego, pan Jacek Hudyma. Witam Pana bardzo serdecznie.
Witam pana redaktora, witam państwa.
Panie starosto, proszę powiedzieć, w Falkowej otwarto inwestycję, uruchomiono inwestycję, która ma niebagatelne znaczenie, jeżeli chodzi o bezpieczeństwo przeciwpowodziowe dla mieszkańców powiatu tarnowskiego.
Tak, historia w ogóle tego pomysłu jest właściwie już od 10 lat i nawet więcej. Zainspirowała nas do tej inwestycji powódź w 2010 roku, gdzie dość duże spustoszenie zrobiła w tamtym czasie masę domów, strat materialnych, ale i też poprzerywane wały, gospodarstwa, plony, wszystko zalane. No i tak żeśmy nieraz siedzieli, rozmawialiśmy na ten temat. Szukaliśmy pomysłu, jak próbować zapobiec przynajmniej w jakiś sposób ostrzegawczy dla mieszkańców, ale też dla służb, które działają w tym trudnym temacie. W międzyczasie wykonywaliśmy pewne działania, bo przecież płynowskazy na szczególnie rzece Białej, no to jest rzeka górska, która momentalnie przybiera wody i potem szybko odchodzi, no ale robi takie spustoszenie, że z ogromnymi stratami materialnymi. I to było niewystarczające. Dlatego tutaj trzeba podkreślić pomysł pana dyrektora naszego Wydziału Rozwoju, pana Wiesława Gadziały, który zaczął ten temat drążyć i ruszył temat radaru, który będzie skanował chmury i zbierał dane, takie aplikacje, systemy komputerowe, które będą zbierały dane, przetwarzały to, no i pokazywały ewentualne pewne ostrzeżenia, ostrzegały systemem różnych aplikacji mieszkańców, którzy się zalogują w sprawie ilości tych opadów. I dzisiaj nastąpił ten jakże ważny dla nas moment, gdzie mogliśmy ten radar oficjalnie uruchomić, choć on już funkcjonuje od paru miesięcy, to trzeba podkreślić, ponieważ trwały próby, też centralne łączenie z Instytutem Meteorologii i Gospodarki Wodnej. A co jest dla nas ogromnie ważne, jest to miejsce w Falkowej, gmina Ciężkowice, gdzie to jest na styku trzech powiatów. Powiatu gorlickiego, wiadomo tarnowski i powiat nowosądecki. Skan, który wykonuje ten radar, to jest w promieniu 60 60 km. Podchodzi nawet pod powiat brzeski. Też skanuje przede wszystkim rzekę Białą, ale też i rzekę Dunajec. Przetwarza to i udziela informacji, jakie ewentualnie zagrożenie jest. No to ma ogromne, kolosalne znaczenie dla mieszkańców, ale dla służb. W
Się przygotować.
tym czasie możemy się przygotować, zabezpieczyć. Na pewno nie unikniemy pewnych rzeczy, bo to jest no, nierealne, ale możemy zabezpieczyć to, co jest do zabezpieczenia. No i też informacja dla mieszkańców. Mieszkańcy też w międzyczasie mogą w sposób właściwy się przygotować i no, starać się uniknąć, zminimalizować te straty. To jest ogromnie ważne, to jest innowacyjny projekt. Takiego w Polsce, panie redaktorze, nie ma. Dlatego się ogromnie cieszę, że powiat tarnowski jest pionierem. Zresztą nasza delegacja, w której zresztą uczestniczył pan starosta i pan dyrektor Wydziału Rozwoju, pan Wiesław Godziawa, byli w Danii. Podobny radar, już troszkę starszej generacji. Ten akurat żeśmy poczekali troszkę i akurat już wchodziła nowa generacja i udało się go zakupić. Koszt tej całej inwestycji to jest około 3 milionów złotych. To jest niewiele, z tego 80% jest dofinansowania środków europejskich.
Czyli niewiele. No to czyli za grosze.
To jest za grosze, a proszę zauważyć, jak on będzie pomocny dla różnych służb. No już tutaj nie mówię o Instytucie Wiadomo Meteorologii, ale też i Straży Pożarnej, mieszkańcom, służbom kryzysowym, które funkcjonują na terenie, czy w poszczególnych gminach, czy u nas w powiecie. Także no naprawdę ogromnie się cieszę, że ten radar już funkcjonuje i będzie służył przede wszystkim naszym mieszkańcom.
Panie starosto, rozmawialiśmy o takiej groszowej teraz inwestycji, powiedzmy o poważnej inwestycji, którą realizuje powiat tarnowski, czyli przebudowa, a tak naprawdę, umówmy się, budowa od nowa tak naprawdę mostu na Dunajcu w Ostrowie. Po wizycie, po rozstrzygnięciu przetargu, po przyznaniu tej wielomilionowej dotacji, po wizycie prezydenta, już te emocje zeszły, odetchnął pan z ulgą, że no, koniec tego problemu już jest na horyzoncie.
Panie redaktorze, ja się z panem nie zgodzę, proszę pozwolić.
Nie pozwalam.
To jest remont mostu. To jest remont mostu, to nie jest budowa. Budowa wymaga innych zgód, pozwoleń. Tutaj muszą być zachowane te same parametry mostu, który był ten stary most. Na pewno jest to bardzo trudna inwestycja. Jak pan mnie pyta, czy śpię spokojnie? Nie. W momencie, gdy ja otworzę ten most, otworzymy wspólnie ten most, będzie już do dyspozycji mieszkańców. Będę wiedział, że inwestycja dotarła szczęśliwie do końca, w ten czas <laughs> będę spał spokojnie. Ale tutaj pan redaktor bardzo dobrze podkreślił, jest to no, największa inwestycja, jeśli chodzi o koszty w historii, tak.
W historii powiatu?
To jest inwestycja rzędu 29 milionów, tak, pan redaktor, znaczy 29 milionów żeśmy dostali dofinansowania, ale 28, ponad 28 milionów po przetargu wyszła Ta kwota, choć wiadomo jest, kosztorys był troszkę większy, bo był prawie 38, ponad 38 milionów, ale przetarg ma to do siebie, że firmy składają. Najtańsza oferta, sprawdzona dokładnie, wszystkie uwagi czy wątpliwości musiała firma wyjaśnić.
Po to on jest.
Też musieliśmy odczekać na ewentualnie odwołania i szczęśliwie żeśmy dotarli do tego etapu, że firma ruszyła, podpisaliśmy umowę i firma ruszyła do tego drugiego etapu remontu.
A kiedy się tam zacznie coś tak wizualnie dziać?
To znaczy cały czas się dzieje, bo myśmy tutaj też jest poruszany temat, który no, wydaje mi się, że jest pewne niezrozumienie, ponieważ ten pierwszy etap zakładał rozbiórkę starej części tej stalowej konstrukcji tego mostu, wybudowanie nowej pod kątem przeniesienia kanalizacji gminy Wierzchosławice tymczasowej, przełożenie kanalizacji gminy Wierzchosławice, ale też i światłowodów, które tam są. No i to był ten pierwszy etap, który był dla nas kluczowy. Drugi etap zakłada modernizację, wzmocnienie filarów, podstawy. W niektórych miejscach będą to filary właściwie nowe, przyczółków, no i kładzienie nowej żelbetonowej konstrukcji, na której będzie ułożona pokrywa asfaltowa. I moment, gdzie zgodnie z umową ma być zakończona ta inwestycja, to jest 31 marzec 2022 roku. Dlatego te prace trwają. Wiadomo, są prace przygotowawcze i potem będą prace już takie, które będą pokazywały, że zaczyna się już ten most faktycznie budować. Na razie wszystko idzie remontować.
Remontować.
Dobrze, że pan mnie poprawił.
1-1.
I dlatego trwa w tej chwili ta praca, która będzie potem potrzebna do dalszego etapu. Myślę, że termin jest niezagrożony na dzień dzisiejszy. Wszystko idzie zgodnie z harmonogramem. Cały czas jesteśmy w konsultacjach z firmą, która wykonuje tą inwestycję. Nasi dyrektorzy, nasi specjaliści, bo to my się ogólnie znamy na ten temat, nie jesteśmy mostowcami, ale specjaliści, dlatego tutaj na razie zagrożenia nie ma. Wiadomo, różne mogą być, wielokrotnie to podkreślaliśmy, zima, szybki, no duże opady deszczu.
Zima. W październiku.
Dunajec ma to do siebie, że on szybko, tak i Biała wzbiera, jeśli chodzi o wody te dopływowe do Dunajca, szybko odchodzi. No a to na pewno by utrudniało pracę, ale myślę, że nie będzie jakichś takich utrudnień i w końcu ta inwestycja, która jest dla nas bardzo ważna, będzie ukończona. Tutaj muszę podkreślić to, że w momencie zamknięcia przez Powiatowy Nadzór Budowlany myśmy, panie redaktorze, nie mieli nic. Nie mieliśmy projektu, nie mieliśmy uzgodnień, zgód, nie wiedzieliśmy skąd środki, bo to przecież to jest niebagatelna kwota. Przetarg, który też jest ogromnie w tej chwili skomplikowaną sprawą i udało się w ciągu właściwie tego czasu, no niecałe półtorej roku, Już dobrnąć do tego momentu, że właściwie ten końcowy etap, drugi etap jest już w trakcie remontu. I zgodnie z harmonogramem niecałe 2,5 roku będzie wykonana cała inwestycja, gdzie ja tak sobie troszkę pozwoliłem prześledzić wszystkie inwestycje w terenie Polski o podobnym charakterze. No nie było tego typu inwestycji, którą w tak krótkim czasie, gdy nie było właściwie nic, udało się zrealizować. Dlatego zdaję sobie sprawę, jakie ogromne trudności są dla mieszkańców przede wszystkim gminy Wierzchosławice, ale też i ludzi, którzy zjeżdżają z jazdu autostrady, innych osób, czy przemieszczających się do Grupy Azoty, czy też mieszkańców Tarnowa. No ale musimy to wytrzymać i tutaj też warto podkreślenia jest, że też jest w trakcie projektowania, przygotowania pozwoleń, zgód na wydanie z RID-u drugi most, drugi zjazd autostrady. No to też jest sukces tego samorządu, bo nie oszukujmy się, bo w 2018 roku dzięki bardzo dużemu zaangażowaniu pani poseł Anny Pieczarki, ale też i zarządu województwa małopolskiego.
To już w pierwszych miesiącach się realizowało.
Pierwszych, tak.
Wybrany nowy zarząd i raz, dwa, trzy spotkanie w starostwie i robimy.
Dokładnie, dokładnie, gdzie nie było też środków, nie było nic, żadnych projektów, nie był przetarg rozstrzygnięty i tu właściwie w ciągu pół roku udało się te wszystkie składniki do jakże tej ważnej inwestycji znaleźć, wykonać, rozstrzygnąć przetarg.
I bierzemy się za temat.
W tej chwili, dzisiaj nawet, bo miałem okazję rozmawiać z panem marszałkiem Smółką, nie ma zagrożenia, żeby 2023 rok, czyli połowa roku, bo tak jest założono, że do 30 czerwca, ten most był i ten zjazd właściwie z autostrady był zakończony. I dlatego w tym momencie trzeba powiedzieć, że inwestycja prawie rzędu 200 milionów złotych, gmina Wierzchosławice będzie miała całkowicie rozwiązany problem komunikacyjny. W momencie, gdy będzie już wybudowany zjazd, w ten czas most w Ostrowie będzie odciążony samochodami o ciężkim tonażu. Cały ciężki tonaż pójdzie na tamtą część, czyli ten nowy zjazd autostrady, a tutaj będzie ruch lokalny, ruch, który będzie służył przede wszystkim mieszkańcom gminy Wierzchosławice. Też
Pozwolę się z panem, sobie z panem nie zgodzić. Z tego względu, że problemy gminy Wierzchosławice, jeżeli chodzi pod kątem komunikacyjnym, nie zostaną aż tak do końca rozwiązane, bo jednak mamy ten tranzyt północ-południe. Wiemy, jak wygląda centrum Wierzchosławic o godzinie 15, ale też w ciągu dnia tir za tirem sunie ciężarówka za ciężarówką, więc tak, że powiem, owszem, część będzie rozwiązanego, no ale de facto chyba temat obwodnicy Wierzchosławic, który powolutku, ślamazarnie wraca do rozmów między gminą a władzami województwa małopolskiego. To de facto rozwiąże jakby problemy centrum Wierzchosławic i generalnie tej gminy.
Tak, tutaj całkowicie się z panem redaktorem zgadzam. Ja nie wiem, czy pan redaktor mówi, że się ze mną nie zgadza.
To może tak,
Tą część, która należy do mnie, czyli powiatu, mnie jako radnego powiatowego, ja wykonałem.
ja swoje zrobiłem, nie?
I tutaj pan redaktor bardzo dobrze podkreślił i bardzo merytorycznie, że ta część obwodnicy to już jest rola Zarządu Dróg Wojewódzkich czy i gminy. Wiem, że tam jakieś prace trwają. Ja jestem o tyle zaskoczony, że już w 2000 bodajże chyba 13 było oficjalne podpisanie
Tak, pan Rajski z marszałkiem ówczesnym Ciepielą podpisywali.
marszałkiem ówczesnym Ciepielą, członkiem zarządu panem Sorysem, pan Rajski podpisywali. No to już jest prawie 8 lat. Niedługo będzie już nawet ponad 8 lat. No i na razie tylko z tego co wiem, to jest tylko część wykupionych działek od prywatnych właścicieli. Nie jest jeszcze stworzona żadna koncepcja, bo to musi być kilka koncepcji, żeby ewentualnie przedstawić. No i te rozmowy utknęły w tej chwili w martwym punkcie, ale myślę, że to w tej chwili się troszkę ruszy. A to tutaj pan redaktor podkreślił, że faktycznie to jest ogromny problem. Zresztą to jest wielu gmin, przez które przechodzą centralnie Żabno, ale i Radłów, gdzie centralnie przechodzą ciągi komunikacyjne dróg wojewódzkich.
Żabno.
I ten problem będzie wracał, dlatego włodarze to jest ich podstawowe zadanie w tej chwili, żeby tutaj przyspieszyć. Ważne są wiele innych inwestycji, bo to jest, bo każda inwestycja, która służy mieszkańcom, jest ważna, ale właśnie te obwodnice to jest klucz. Dlatego tutaj liczę, że też u mnie w mojej gminie Wierzchosławice ten temat jak najszybciej ruszy, no i będzie z jakimś pozytywnym skutkiem. No ja już nie mówię, żeby w ciągu tego niecałego 2,5 roku wybudować ją, tak mi się to udało, remont tego mostu przy takiej kwocie, ale no życzę oczywiście jak najlepiej, bo życzę, aby nasi mieszkańcy no w końcu troszkę byli odciążeni od tego dużego ruchu.
Panie starosto, Airfield, który wzbudza emocje, Rada Gminy Wierzchosławice nie chcę, żeby kurier tarnowski, Cafe Tarnów stał się kurierem wierzchosławickim, ale generalnie jest to też temat panu bardzo bliski, no bo jest pan mieszkańcem tej gminy. Rada Gminy Wierzchosławice wystosowała apel do pana premiera Mateusza Morawieckiego z prośbą o ustosunkowanie się do kwestii braku dotacji w dwóch rozdaniach z Rządowego Funduszu Inwestycji Lokalnych właśnie dla gminy Wierzchosławice. Pan ma jednak, z tego co wiem, nieco inne spojrzenie na kwestię podziału tych środków, jeżeli chodzi o gminę Wierzchosławice.
Panie redaktorze, ja tutaj panu powiem, jest pewien absurd.
Ja jestem oczywiście mieszkańcem gminy Wierzchosławice, jestem radnym z tego okręgu i oczywiście te inwestycje, które robię, to są dla mnie bardzo ważne, bo wiem, że one rozwiązują problem mieszkańców gminy Wierzchosławice. Ale no też jestem wicestarostą powiatu tarnowskiego, gdzie muszę dbać o równomierny, to się tak ładnie nazywa, rozwój powiatu tarnowskiego. I tutaj jest ten absurd, który podkreślę panu, bo wójtowie czy burmistrzowie z innych gmin powiatu tarnowskiego, no też mają poniekąd, oczywiście tam mam wrażenie, że to w formie żartów, ale do mnie pretensje, że tak duże, kolosalne inwestycje, most, łącznik, budowa specjalnego ośrodka szkolno-wychowawczego, prawie 13 milionów złotych.
200 milionów.
Wszystko się nagle znajduje w gminie Wierzchosławice. I te pieniądze, które pozyskaliśmy, choćby nawet z Rządowego Funduszu Remontu Dróg Lokalnych, te 29 milionów, jak mi chcą dogryźć wójtowie, to mówią, a te pieniądze mogły być rozdysponowane na inne, na nasze gminy, gdzie moglibyśmy te pieniądze rozdysponować na bezpieczeństwo i remonty naszych dróg. A ty wszystko wziąłeś. Ja mówię, też dostajecie, ale ta inwestycja była kluczowa. Tym zainteresowany był, tak jak pan redaktor już wspomniał na początku, pan prezydent, pani europoseł Beata Szydło, jeszcze były marszałek Edward Czesak, pan premier Morawiecki, bardzo, bardzo mocno nam pomógł minister Kubów z kancelarii pana premiera. To wszyscy, którzy wiedzieli, potrafiliśmy przekonać, uargumentować, a też niebagatelnym argumentem było otwarcie nowego mostu w Borusowej. Tak jak myśmy robili szacunki przepływu samochodów przed zamknięciem, to było około 12-13 tysięcy samochodów. W tej chwili szacuje się, że to będzie około 18 tysięcy samochodów. No to ten most w Ostrowie nie byłoby szans, żeby to obciążenie wytrzymał na dłuższą metę. Mogłaby się stać po prostu tragedia, tym bardziej, że ekspertyza, która pokazała, no pozwoliła, <laughs> znaczy na jej podstawie Powiatowy Nadzór Budowlany zdecydował. Dlatego tutaj jest też to, że te pieniądze, które dostaliśmy, te 29 milionów, no przede wszystkim będą służyły mieszkańcom Wierzchosławic. Ja nie wiem, czy to było tak traktowane w Warszawie, nie wiem, ja tego nie wiem, ale po opiniach tych wójtów, burmistrzów, którzy no mówią, że wszystko do tych Wierzchosławic i łącznik za 160 milionów, i most za 29 milionów, i za 13 milionów ta inwestycja, specjalny ośrodek szkolno-wychowawczy, gdzie tam przecież zatrudnienie znajdują mieszkańcy Wierzchosławic. Bardzo dużo dzieciaków, gdzie no może w sposób profesjonalny różnego rodzaju zajęcia terapeutyczne, psychologiczne, szkoła, bo to jest szkoła, no, normalna szkoła funkcjonować, jest umiejscowiona na terenie gminy Wierzchosławice. Dlatego no, ja bym się do końca nie zgodził z tą decyzją. Oczywiście Rada ma pełne prawo, ale jest to też ważne. No i tutaj, panie redaktorze, też co jest warte do podkreślenia.
Koszty, które ponosi powiat dotyczące kanalizacji gminy Wierzchosławice, są kosztami niekwalifikowanymi. My z żadnych źródeł nie możemy dostać dofinansowania, czy to rządowego, czy z innych środków. Dotychczas koszt przeniesienia, umiejscowienia tej kanalizacji był oscylował około 4 milionów złotych. Ostatni etap, przeniesienie ponownie, to będzie około 1 800 000. Na ostatniej sesji Rady Powiatu, gdy przedstawialiśmy pewne koszty, też i na zarządzie, gdy no, radni powiatowi, którzy są mieszkańcami innych miejscowości, innych gmin, no, usłyszeli pewne kwoty, no powiedzieli: słuchaj Jacek, sorry, my wiemy, jaki to jest strategiczny problem dla gminy Wierzchosławice, ale to się odbywa kosztem naszych mieszkańców z innych gmin. Dlatego postarajcie się przynajmniej w tym ostatnim etapie, aby gmina Wierzchosławice się poczuła, że to jest też...
Przepraszam, że wejdę w słowo, ale to jest trochę z tą kanalizacją i domaganiem się pieniędzy od gminy Wierzchosławice. Tak jak na zasadzie takiej, że mam dom, ogród i stoją słupy Tauronu, z których wiadomo korzystam, no bo ciągnę prąd, ale słupy się walą i trzeba je wymienić i Tauron przyszedł do mnie, żebym ja ich zadanie, ich inwestycje dofinansowywał. No tak na chłopską logikę.
No panie redaktorze, to czemu została umiejscowiona kanalizacja w moście powiatowym? Myśmy nie brali przez ten czas żadnych opłat.
Takie były decyzje.
To trzeba podkreślić. To jest po pierwsze. Po drugie, proszę to wytłumaczyć, przyjść na sesję, wytłumaczyć radnym z innych gmin, że tak to jest. Dlatego no to z tym pismem musieliśmy. Oczywiście tutaj podkreślam, powiat tarnowski w żaden sposób nie wstrzyma, nie wygoni firmy, która remontuje most w momencie, gdy gmina nie dorzuci się. No przecież nie jesteśmy ludźmi odpowiedzialnymi, inwestycje realizujemy. Gdybym miał jakiekolwiek wątpliwości, to przecież bym tej inwestycji no nie zabiegał, tak?
Tylko kupił wszystkim kajaki.
Dokładnie, dlatego tutaj absolutnie w żaden sposób nie będę się starał przekonywać. Argumenty używam te, co powiedziałem, że też to jest inwestycja powiatowa, a my w powiecie mamy 29 radnych z różnych gmin. Oni też chcą, aby inwestować, a jednak remont mostu, ja tylko przypomnę, to są wydatki bieżące. Wydatki bieżące musimy się zbilansować z dochodami bieżącymi i to jest dla nas problem. My mamy wydatki bieżące na niskim poziomie, nie takim jak gminy, gdzie mają po kilkadziesiąt procent, po 30-40% dochodów bieżących. My mamy niskie dochody. Dlatego tu jest ten problem, żeby to zbilansować. Zresztą, panie redaktorze, ja powiem przykład. Droga Ładna Karwodrza jest remontowana, koszt jest też dość duży. Gmina Skrzyszów do naszej drogi dołożyła 2 miliony złotych. Gmina Tuchów 2 miliony złotych. Burmistrz Zakliczyna remontuje ze swoich środków w 99%, my symbolicznie dokładamy 1%, drogę powiatową całą wokół rynku. Ostatnio Rada,
No ale tam jest potężne, potężne dofinansowanie do tego zadania w Zakliczynie na rynku.
ale to ze swoich środków. Przecież wkład własny musi być gminy.
No tak, tak.
Gmina Ciężkowice Miejska ostatnio podjęła decyzję o dofinansowaniu w kwocie 300 tysięcy budowy chodnika w Ciężkowicach.
No a to trzeba docenić, bo bieda w gminie Ciężkowice aż piszczy.
Dlatego mówię, że tutaj gminy naprawdę współfinansują, wiedzą, jak ważne dla bezpieczeństwa danych mieszkańców są inwestycje drogowe, chodnikowe i inne, a no tutaj my właściwie nic nie czerpiemy, bo przecież nawet ta działka, którą żeśmy ostatnio przejęli od gminy Wierzchosławice, no to też nie była za darmo, bo to musieliśmy przejąć ponad kilometr drogi gminnej, a ona już w tej chwili wymaga remontu, a kilometr remontu drogi to jest w granicach od 400 do 600 tysięcy złotych.
Dobra, panie starosto, cykl Walenty na bok sentymenty.
Dokładnie.
Panie starosto, na koniec naszej rozmowy przejdźmy do tematu związanego stricte politycznego. Został pan, jak to niektórzy mówią, wysadzony w kosmos przez pełnomocnika okręgowego, a był pan, przypomnijmy naszym widzom, pełnomocnikiem PiS-u w powiecie tarnowskim. Sprawa bardzo enigmatyczna, tak naprawdę nie wiadomo co, nie wiadomo za co. Wiadomo, kto pana zastąpił na tym stanowisku, albo inaczej pełniąc tą funkcję. Wie pan za co do tej pory? Dowiedział pan skąd takie decyzje, dlaczego? Ma pan jakieś wytłumaczenie, usłyszał pan jakieś wytłumaczenie? No przecież umówmy się, zamykając oczy i mówiąc PiS, no to w powiecie tarnowskim no to widzę Jacka Hudymę.
Dziękuję, panie redaktorze. To znaczy od początku. Z zarządzeniem pełnomocnika jednoosobowo został rozwiązany cały zarząd. 12-osobowy zarząd, ludzie zacni, bym powiedział, bo przecież pan starosta, burmistrz Chrobak, przewodniczący Rady Powiatu pan Stelmach, pan Smolej, członek zarządu pan Stelmach, to zacni ludzie, szefowie wszystkich kół gminnych w powiecie tarnowskim. Mógł tutaj wymieniać całą dwunastkę. No po prostu zostały te struktury rozwiązane. Enigmatyczne zarządzenie, nie mówiące dlaczego, w jaki sposób. Takie prawo pełnomocnik oczywiście miał. Ja tutaj nie kwestionuję i w żaden sposób nie będę podważał tej decyzji. Tym bardziej, że dla mnie jest zaskoczeniem o tyle, że już w niedzielę rozpoczynamy cały cykl wyborczy Prawa i Sprawiedliwości, bo wybieramy delegatów na kongres. Na kongresie będą wybierane władze centralne, potem będą wybierane władze okręgowe na czele z prezesem, potem lokalne, czyli gminne i powiatowe. I odwoływać 2 tygodnie właściwie przed wyborami, które rozpoczynamy, no to jest dla mnie niezrozumiałe i nie mam żadnej informacji dlaczego. Ja oczywiście przyjmuję, jestem lojalnym członkiem Prawa i Sprawiedliwości. Od prawie 9 lat pełniłem funkcję przewodniczącego i tylko przypomnę, że jak mieliśmy tylko jednego wójta, w tej chwili mamy właściwie 9 z nami z naszej rekomendacji. Powiat tarnowski był no, zarządzany nie przez Prawo i Sprawiedliwość. W tej chwili samodzielnie rządzimy, zwiększając z każdymi wyborami ilość radnych powiatowych. Bardzo dobre wyniki do Parlamentu Europejskiego, do Parlamentu, do Sejmiku Wojewódzkiego. Ale no tak to bywa. Ja się nigdy nie przywiązuję do żadnych funkcji. Niektórzy wójtowie, którymi się oczywiście znam, śmieją się ze mnie, że teraz troszkę będzie łatwiej w wyborach samorządowych, ponieważ no nie będzie już mnie, a wiedzą, że ja jestem osobą, która rozmawia.
Ale jak? Czemu nie ma być pana starosty? Przecież jest dalej pan członkiem PiS-u, tylko że nie w zarządzie.
Jestem dalej członkiem PiS-u, no ale ja nie będę miał decyzji na listy wyborcze, no to w ten czas nie będę decydował, a takie listy się tworzy, czy kandydatów na burmistrzów, czy wójtów, czy do rad miejskich, czy do rady, czy do rady rad gmin, czy...
A. Tak, tak. No, ale w tym PiSie z tym tworzeniem list to wiemy zawsze jakie są, już nie chcę wspominać o pani Malec i listach spod sukienki, tam zawsze czeszczy i skwierczy.
Ja właśnie byłem za to ceniony, że zawsze było to wszystko transparentnie. Jak się nawet z pewnymi rzeczami nie zgadzałem, starałem się tłumaczyć. Jeżeli widziałem, że ktoś ma rację, nigdy nie upierałem się na swojej decyzji. I za to sobie cenię współpracę. Dla mnie najważniejszą rzeczą jest to, że mam bardzo wiele telefonów od zwykłych członków, nie rozumieją tej decyzji. Mam dużo garść podziękowań za współpracę, ale co jest pocieszające, to oni liczą nadal na tą współpracę. No, skoro się zaczyna cykl wyborczy, no to ja też nie będę unikał odpowiedzialności i jeżeli taka okazja będzie, to oczywiście będę startował. Zresztą już w tej chwili startuję na delegata. Mam nadzieję, że członkowie Prawa i Sprawiedliwości mnie poprą. No i w ten czas będziemy po prostu zaczynali od nowa to, co żeśmy stworzyli, no i pokażemy, że jednak myśmy mieli rację.
A jest jakaś ścieżka odwoławcza od tego decyzji, czy...
To znaczy zawsze są ścieżki odwoławcze. Ja skoro nie ma, a jest to zgodne z prawem, taka decyzja pełnomocnika jednoosobowa i miał takie prawo, nie będę tego kwestionował. Ja panu powiedziałem już, że jestem lojalnym członkiem, nie chcę robić żadnego zawirowań, zamieszania, skoro tak uznał I wyjdzie to na dobre PiS-owi, no to czemu mam kwestionować coś? Jeżeli nie wyjdzie i nie będzie to służyło PiS-owi, no to ja nie będę w ten czas ponosił, tylko to ktoś będzie ponosił odpowiedzialność za to, że podjął taką decyzję. I tutaj jest sytuacja prosta. Ja nadal jestem członkiem Prawa i Sprawiedliwości, działam na rzecz Prawa i Sprawiedliwości. Jeszcze podkreślam zawsze, że to jest pierwsza moja partia i ostatnia i myślę, że pan redaktor o tym się przekona, bo na pewno będziemy jeszcze żyli długo, długo i szczęśliwie.
I tym szczęśliwym akcentem kończymy drugi po pandemicznej przerwie odcinek programu Cafe Tarnów. Nadajemy od początku tej serii z pięknych murów lustrzanej piwnicy. Moim i Państwa gościem w tym drugim odcinku był pan wicestarosta powiatu tarnowskiego Jacek Hudyma. Bardzo serdecznie panu staroście dziękuję i zapraszam Państwa na kolejny odcinek.
Dziękuję panie redaktorze, dziękuję państwu.